Siemanko wszystkim, dzisiaj mamy 12 stycznia i dzisiaj zaczynamy pracować przy samochodzie. Plan na dzisiaj to podnieść auto, ściągnąć koła, wyciągnąć tylne amortyzatory, wyciągnąć tylne wahacze lub przynajmniej je poluzować i włożyć tylne amortyzatory, ale zobaczymy, jak to wyjdzie w praniu. Jak widzicie, zrobiliśmy tu małe przemeblowanko, motor poszedł do tyłu, ponieważ potrzebujemy tutaj więcej miejsca z przodu. Z miejscem szału nie ma. Tutaj mam około dwie stopy. Dwie stopy. Z tyłu mam jedną stopę, ale kiedy auto pójdzie do przodu, tutaj będziemy mieć troszkę więcej miejsca. W najgorszym wypadku otworzę sobie drzwi. I co więcej? Pierwszorzędnie trzeba podnieść auto, zanim podniesiemy auto, trzeba zmierzyć wysokość każdej strony, czyli wysokość każdego cornera czy rogu auta. Dlatego będziemy mierzyć tutaj od spodu błotnika aż do podłogi i zapiszemy sobie te wymiary po to, żeby później mieć jakiś punkt referencyjny, jeżeli chodzi o ustawienie zawieszenia. To później będę starał się ustawić mniej więcej w ten sam sposób. Nie chcę już tego auta więcej obniżać, już jest obniżony i według mnie, już tam chyba mówiłem w poprzednim filmiku, że niezbyt wygodnie się tak jeździ, no ale to nie jest auto na co dzień. Wiem, że też będę musiał tutaj wejść do środka i porozbierać troszkę tam tych pierdołów w środku po to, żeby dojść do tylnych amortyzatorów. Będę chciał to zrobić, zanim podniesiemy auto, ponieważ na podniesionym aucie nie chcę za bardzo wchodzić do środka, bo wiecie, no co się może stać. To mierzymy auto. To jest nasze auto. To jest przednia oś, to jest tylna oś, to jest prawa strona, to jest lewa strona, koło jedno, koło drugie, koło trzecie, koło czwarte. I mierzymy. O, coś spadło. Więc mierzymy tak. Tutaj mamy prawa strona przód 25 i 5 ósmych. 25 i 5 ósmych. Teraz mierzymy drugą stronę, lewą stronę z przodu i mamy wynik 25 i powiedzmy 11 szesnastych, czyli około 2-3 mm różnicy <clears throat> niż 25 i 5 ósmych, dlatego napiszemy sobie, że jest to samo praktycznie.
Idziemy teraz do tyłu. Teraz mierzymy prawy tył. I prawy tył ma 26 3/4. Tył. Teraz zmierzymy tył. Jeżeli chodzi o powietrze, a w oponach to było sprawdzane wcześniej. Wiem, że na pewno ktoś się do tego przywali. Także powietrze jest wszędzie takie same. W każdej oponie jest identyczne, ponieważ dałem auto na zimowanie i po prostu dobiłem powietrze na 40 PSI. Tutaj widzę, że mam 27 równe, czyli jest o 1/4 incha różnica, jeżeli chodzi lewa a prawa strona, jeżeli chodzi o różnicę. Czyli to jest około jakieś 5 mm, może 8, już nie pamiętam, ale tu już jest znacząca różnica. Czyli napiszemy 27 równe. Także będziemy strzelać na 25 5/8 z przodu, a w położeniu zawiasów, a z tyłu będziemy strzelać na 26,5. Może nie, to by było za dużo. Na 20. Będziemy robić 27. Myślę, że będzie ok. No dobra, teraz wyciągamy podnośnik, no i musimy podnieść auto. Żeby wyciągnąć podnośnik, muszę wyciągnąć go z tej kanciapy. Patrzcie na to. Jednym paluszkiem. Muszę sobie przesunąć troszkę auto, żeby miał więcej miejsca na wyciągnięcie podnośnika. Zrobiłem kolejne pomiary. Zanim jeszcze podniesiemy auto, zrobiłem pomiary od środka koła, czyli od ośki do krawędzi fendra, czyli błotnika. Zrobiłem je po to, żeby później mieć rozeznanie, jak skompresować zawieszenie przy zakręcaniu wahaczy. Zobaczycie to później. Pomiary wyglądają tak: 13,5, 13,5 i z tyłu mamy 14,1 ósma i 14,1 ósma. Co jest bardzo dziwne, że Pomiary od ośki do krawędzi błotnika są identyczne, a od podłogi do krawędzi błotnika są różne o 1/4 incza, dlatego nie wiem, czemu tak jest, ale wydaje mi się, że będzie ok. Ha! Ok, auto jest przesunięte do przodu. Teraz jeszcze muszę wejść do środka i powyciągać parę plastików, żeby dojść do tylnych amortyzatorów. Jest tutaj bardzo przytulnie i ciasno. Ugh. Musimy pościągać tutaj tapicerkę. I nie wiem, jak się to wyciąga, ale zaraz do tego dojdę. Tu mamy dojście do tylnych amortyzatorów. W miarę łatwe dojście, po prostu trzeba odkręcić te trzy śrubki i amortyzator wypada, no ale wcześniej trzeba to podkręcać od dołu. Zobaczcie, jak wygląda prawe tylne mocowanie do amortyzatora. Jest totalnie rozwalone. A tutaj jeszcze tak w miarę wygląda. A tutaj jest doszczętnie, prawdopodobnie nigdy nie było wymieniane. Podnośnik mamy pod autem. Teraz musimy wszystko to popodpinać i można podnosić auto.
Jak widzicie, auto jest w powietrzu, koła pościągane, ale mamy problem. Problem, który nie pozwoli nam dokończyć dzisiejszej pracy. A jak widzicie, powyciągałem wszystkie wahacze, wszystkie nowe wahacze i poukładałem sobie w nie śrubki i nakrętki, tak żeby się upewnić, czy wszystko jest w porządku. No i oczywiście, jak to bywa z moim szczęściem, nie jest w porządku. A głównym problemem jest to, że tutaj te śrubki na wahacz z jednej strony brakuje mi dosłownie trzech śrubek tego rozmiaru. A tutaj jest poprawnie. Widzicie, te śrubki mają 70, ta śrubka ma 70 mm długości, ta ma 70 mm, ta ma 95 i ta ma 70. Także powinny być trzy śrubki, które mają 70 mm i jedna, która ma 95. Tutaj to możecie zobaczyć, tutaj są stare wahacze. Tam jest 95, 70, 70, 70. No i oczywiście ta strona, z której zamawiałem, wysłali mi złe śrubki. To są wahacze na drugą stronę. I nawet odkręciłem z drugiej strony też koło, żeby się upewnić, czy może te śrubki nie są innego rozmiaru. Ale wygląda tak, że wszystko jest tak samo. A tutaj mam jedną śrubkę 70 mm, a cała reszta jest 95 i są za długie. Powiedzmy, jeżeli chciałbym wsadzić te śrubki tutaj, jak widzicie, nie da rady, bo będą się tutaj krzyżować i po prostu muszę czekać na nowe śrubki. Drugi problem, bo mamy drugi problem. Drugim problemem jest nie wiem, jak się to nawet nazywa. Oczywiście musiała mi się latarka teraz wyczerpać. Bateria w latarce. Na szczęście mam kilka latarek. A drugim problemem jest taka tulejka tutaj, do której się przykręca tylny amortyzator. Jak widzicie tutaj. Jak widzicie, jest wyrobiona ta tulejka. I ta tulejka jest wprasowana w tylny, nie wiem, jak się to nazywa po polsku. A po angielsku mówią na to upright albo knuckle. I jak się okazuje, nie ma zamiennika na to, nie ma po prostu części, nie można kupić tej tulejki. Zamierzam poczytać o tym troszkę na internecie i zanim mi przyjdą te śrubki, myślę, że już będę miał rozwiązanie na to. Także prawdopodobnie zaczniemy robić przód pierw, bo tam raczej nic nie brakuje.
A później jak przyjdą mi wszystkie części i rozwiążę problem z tą tulejką, gdzie się przykręca dolny amortyzator. Tutaj z tej strony widzicie też jest popękana. I na drugiej stronie, uwierzcie mi, też jest tak samo. Także, no nie wiem, zobaczymy, co będziemy robić. Już tutaj leżę pod samochodem, to pokażę wam, co będziemy wymieniać. Wymieniamy tę armę, wymieniamy tą część, tą część, to jest ten główny control arm. A tą, tutaj wymienimy te bushingi. Już zmierzyłem sobie średnicę tego stabilizatora poprzecznego, jest to 18,7 mm. No i wymieniamy te dwie army tutaj, no i cały amortyzator. Także wszystko będzie nowe. Tak to wygląda, kiedy jest już poukładane. Bardzo ładnie. Tu tak samo. A w międzyczasie też rozkręciłem sobie z przodu, żeby zobaczyć, jak wyglądają te nowe wahacze z przodu, bo zrobiłem na nich może z 500 mil i chciałem sobie tak zrobić inspekcję. Także wszystko tutaj dobrze wygląda, nic nie cieknie. Ten tu smar jest, to jest norma, trzeba było nasmarować to wcześniej. Jeszcze wejdziemy pod auto. Także ładnie to wygląda, kiedy wszystko jest nowe. No i tutaj jest ok. Ten smar to tak ma być, bo przy przykręcaniu tej części musiałem tutaj nasmarować, tak było w instrukcji. Także tak to będzie. Jak widzicie, hamulce są straszne. Tutaj mam jakieś Eibachy. Jakiś Eibach Pro Kit. One podobno obniżają auto o 30 mm. Pewnie ze starości jeszcze zeszło na następne 10-15. Jak wsadzę ochlinsy, to auto chyba pójdzie do góry jakieś 10 mm, tak mi się wydaje. No i dzisiaj chyba więcej już nic nie zrobimy. Plan jest taki, żeby pochować te wahacze. Wiemy przynajmniej teraz, na czym stoimy. Brakuje mi dwóch śrubek i dwóch tulejek, także zamówimy części i będziemy czekać na części prawdopodobnie kilka dni. W międzyczasie poskładam zawieszenie do kupy i może zrobimy przód, przednie amortyzatory i przednie hamulce. Także z przodem będzie już spokój, ponieważ wahacze z przodu już były zrobione kilka miesięcy temu. A na tył trzeba będzie sobie poświęcić cały, dobry cały dzień. Ale będę to robił wtedy, kiedy po prostu będę miał wszystkie części. Nie lubię czegoś rozbierać. Na przykład nie chciałbym zostawić auta w tym stanie na podnośnikach przez tydzień czasu, dopóki nie będę miał wszystkich części. Nie będę mógł tego auta przestawić albo Albo po prostu nic nie będę mógł zrobić w tym garażu, jeżeli auto będzie w takim stanie, jakim jest teraz. Także zakładamy koła, ściągamy auto na dół i zabieramy się za składanie zawieszenia Öhlins do kupy. Także chyba tyle w tym filmiku. Trzymajcie się, siema.